Cześć, Roken z tej strony. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, ruszamy dalej z przygodą. Włączę jeszcze tylko stoper, żeby kontrolować czas nagrania. Kurczę, nie ma żadnego fajniejszego mounta? Hmm. O. Coś bardziej w klimatach goblińskich. Brawo. No dobra. Teraz gdzie ja mam się udać? On pokazuje w ogóle trasę? Nie, mam iść tędy, dobra. Go south, speak with Quana Moonshadow. A, aha, no tak, bo musiałem opuścić tę strefę. Musimy to ominąć, że na razie z nikim nie walczyć. Ufam Adonowi. Sam bym poszedł oddać tutaj quest jeszcze. Ale każę iść tędy. To pójdziemy tędy. Dobra, to jest jakiś wilczur. Dobra, a i teraz mamy. Okej, fajnie. Czyli Adon wie jednak lepiej niż ja. <laughs> Dobrze to wiedzieć, bo mam troszeczkę, szczerze mówiąc, problemów e, z zaufaniem, e, jeżeli chodzi o autopilota, to znaczy... Ale widzę, że niepotrzebnie. To jest naprawdę wszystko dobrze policzone. Próbuję też... Teraz, dobra. Próbuję to wszystko jakoś tak poustawiać <clears throat> sobie w głowie, żeby mieć pewność, że działa.
Knowledge is power.
Okay.
I'm going ahead to the demon's lair. We'll capture it together.
Pick up quest jeden.
The priestess of the moon also has something to ask of you.
Aha, czyli mam iść... Czyli tego questu mam nie brać w ogóle, dobra. Dziwne. A dlaczego tak? Dobra, no nie wiem, idziemy. Mogę go cyknąć.
Okej. No Rogue zadaje super damage. To jest, trzeba przyznać, że jest to chyba... E, o. Aha, requires lumber mill, okej. Czy to w ogóle można wycinać? No tak, bo to potem budujemy cały ten fort. Tak to było. Tyle w ogóle mamy level. siedemnasty, wow. A, czyli ten quest. Dobra. I grzejemy po śladach. Nie wiem, dziwnie mnie bardzo kieruje, ale zaufam. Podejrz- A, bo podejrzewam, że potem jest jakaś zbiórka i te wszystkie questy są w jednym miejscu. I dlatego tak to jest wymyślone. Żeby nie biegać dwa razy, bo generalnie autopilot powinien bardzo optymalizować ścieżkę. Dam radę tędy się wspiąć? Tam. Powinien bardzo optymalizować ścieżkę. Tak, żeby nie tracić czasu na bieganie. Wydaje mi się, że dotychczas ja robiłem to źle, bo cały czas grałem z tym takim systemem
Ishmudaldir.
mm, intuicyjnie. A, wiecie co? Jeszcze zrobimy tylko jedną rzecz. E, arrow options. Zróbmy sobie tę strzałkę ciut większą i lock arrow. Close. Dobra. Też ją lepiej widzieć. Ona generalnie pokazuje dokładnie kierunek. Flower Valley. Okej, tędy nie. To jest elitka jakaś w ogóle. Fajnie zobaczyć Outlandsy w ogóle zupełnie innej odsłonie niż ją pamiętam. Jest to dosyć ciekawe przeżycie. Uuu, a, okej. No już nawet widzę cel naszego questu. Tu ktoś był i mi zaoszczędził mocno roboty. Okej.
To są jakieś wilki.
In here.
Okej. Ten mnie zaatakuje.
I need to get
To na pewno. Te bleedy to jest um, genialna rzecz. I to jest niesamowite, że teraz się faktycznie e, action pointy przerzucają na kolejny cel. Nie wiem, jak długo one się utrzymują, czy w ogóle jest jakiś limit czasu. Pewnie do wylogowania, ale to jest generalnie strasznie przegięte. Dobra, mamy go sieknąć. Załadujemy mu garotę. To jest elitka? Nie. Nie, nie sprawia wrażenia elity.
Well done. I'll take it back to the outpost and see that it's secure. Come, foul creature.
Okej. Idziemy dalej. Jestem bardzo ciekaw, czy jeżeli zacznę się naprawdę tak w stu procentach stosować do założeń addonu, tak? Czyli słuchać tego, co mi technologia przekazuje, to czy faktycznie to levelowanie pójdzie szybko. Na razie idzie bardzo szybko, bo mamy... To jest, nie wiem, to jest piąty albo szósty odcinek po pół godziny, a mamy wbitych dwadzieścia leveli z sześćdziesięciu, czyli jesteśmy w jednej trzeciej trasy. Prawie dwadzieścia leveli. No ale zakładam, że oddam teraz questy, to raczej będzie szybciutko szło. Bezboleśnie. Tak obstawiam.
I don't have a target.
Więc no zobaczymy, jestem ciekaw, bardzo. Ale bardziej jestem ciekaw Shadowlandsów, bo zakładam, że tam to pójdzie bardzo szybko. O ile addon, że tak powiem, się spisza. Ale jestem ciekaw. All Seeing Eye.
It'd be easier to guard you if you stayed out of sight, Khadgar.
Schwytany.
I am not a child to cower beneath your cape, Cordana.
Tu.
Be wary. I suspect the stones will be heavily guarded.
Tu.
I am on it.
sto questów zrobione. Ja obstawiam, że tutaj generalnie wszyscy e, zasuwają na autopi- z tym autopilotem. Czy wszyscy, większość graczy generalnie. E, no gdzie mam teraz iść tam? A, dlatego on mi kazał wrócić właśnie. No to jest właśnie optymalizacja przez addon. Żeby nie biegał dwa razy w to samo miejsce. Tylko do każdej lokacji yy, zbliżał się, optymalizując trasę. Podoba mi się to. To będzie trzeba ciaknąć.
I'm out of range.
I tutaj do góry. <clears throat> Jestem ciekaw, ile w ogóle questów spędzę w wodzie, bo to jest Warlords of Draenor, z tego co się orientuję. Ok, mamy tą elitę. Budemy ją pachnąć.
It's too far away.
Nazwijmy pomoc, bo to elita w końcu. To jakoś... A, szybko schodzi, dobra. Zamiatana. Dobra. A, oni się będą ze mną kręcić. Jest jakiś timer na nich? A, już znikli, okej. A ja nie mam herbalizmu. Dobra, i teraz muszę zejść tutaj na dół. Spróbuję to zrobić bez brania damage'u, ale
Too far away.
to się nie uda. No, generalnie się nie muszę za bardzo przejmować to, co widzę, bo Rok jest niezłym harpaganem. Idzie zaskakująco łatwo. Nie jest to co prawda poziom klasika, gdzie tak naprawdę wszystko, co jest potrzebne w grze, żeby dewastować innych i, i wszystko, co nas otacza, to mieć dobry gear e, i dużo herbaty. No, odbijanie, e, odzyskiwanie energii. Czy staminy, nie wiem, jak się to uroga nazywa. O, no tak, ja mam mining tutaj. Też to jest mój mały eksperyment, żeby sprawdzić, czy mining jest lepszy w zarabia- na zarabianie golda od, od innych profesji. Natomiast jedna rzecz mnie dzisiaj trafiła. Jest taki koleś Asmongold. Strasznie popularny streamer,
You are welcome here.
jeżeli chodzi o WoWa. Taki naprawdę turbo, turbo popularny. On ma tam milion subów, nie, pół miliona subów prawie, no jest gigantem generalnie tej branży. O, tu są duże grzyby, one pewnie naładują więcej. No i on dzisiaj, nie dzisiaj, z dwa dni temu wrzucił filmik pokazujący skalę farmowania przez boty w grze materiałów, które idą na golda i jak ma to wpływ na inflację. Jak podnosi cenę tokenów i w ogóle to wszystko pozmieniało. Przypominam wam, że ja to pamiętam jeszcze, jak tokeny startowały, to generalnie tam było, nie wiem, one kosztowały około trzydziestu trzech tysięcy golda, co nie było, było ceną wysoką, ale nie zaporową. Jeżeli ktoś chciał, jeżeli ktoś chciał grać za darmo. Teraz cena wynosi miesię-, na, za miesiąc gry prawie sto sześćdziesiąt czy sto czterdzieści chyba, prawie sto czterdzieści tysięcy golda jest zaporową. Nie da się tyle w grze zarobić w miesiąc. Znaczy da się, na pewno, ale jest to dużo trudniejsze. A cała to jest spowodowane, cały ten proces inflacją wywołaną przez boty. I pokazywał lokację, w której moonkiny, tak, czyli ta forma sowy druida, biegają po prostu boty po ścieżce i mordują moby w strefach, w których zawsze muszą być moby. Blizzard się tak zabezpieczył przed e, takimi strefami, e, w których ciężko jest znaleźć quest moby, żeby uniknąć ciągłego czekania i farmienia, e, to zabezpieczyć w taki sposób, że zawsze jeden z trzech mobów w danym spawning poincie, czyli w danym miejscu, gdzie te moby się pojawiają, musi być zawsze obecny. No i jak się łatwo domyśleć, e, pozwala to na prosty exploit, jeżeli stosujemy boty, to znaczy wiadomo, że jest to strefa, w której nigdy nie zabraknie mobów, więc bot może tam biegać w kółko po ścieżce, zabijać potwory i bez końca w zasadzie je lutować, e, odzyskując w ten sposób, pozyskując w ten sposób surowce. Nieważne jaki to jest surowiec, ponieważ generalnie jeżeli gramy na bocie, to nie mamy czegoś takiego jak straty czasu. O. A ty czego tu? Więc e, pozwala to na... Im więcej się botów tam wpuści, to znaczy po jednej ścieżce im więcej botów będzie biegało, z większej ilości kont, tym jak się łatwo domyśleć, e, więcej tych mobów będzie się respawnować, a tym samym e, więcej będzie e, tych materiałów można szybciej farmić, więc generalnie biega tam trzydzieści botów w kółko po całej lokacji i mordują e, instant castami, żeby nikt im tego nie mógł podebrać, czyli tymi czarami, które są, natychmiast zadają damage, po prostu mordują wszystkie moby po kolei. I są ustawione tak, że mają celować we wszystko, we wszystko, co się wyspawnuje na winie, tak? Czyli generalnie pomagają sobie nawzajem. I ktoś to powiedzmy ma trzydzieści kont. I, i ma taką kolejkę botów tam zasuwającą, a to jest nic, bo są całe gildie, które mają po dwieście trzysta botów zasuwających w pięciu czy sześciu takich lokacjach. Zarabia dziennie golda idącego w miliony. Nawet nie setki tysięcy, ale miliony. To jest tygodniowo to sto dwadzieścia milionów golda. No więc jeżeli taka ilość golda jest wpompowywana w ekonomię, To mamy dokładnie ten sam system e, wzrostu inflacji, który znamy z ekonomii poprzez drukowanie pieniędzy po prostu. Jeżeli zaczniemy drukować walutę, to owszem, będzie jej więcej, będziemy mieli więcej, ale jej siła zakupowa musi siłą rzeczy zmaleć, tak? Jest to bardzo prosty mechanizm. I w związku z tym to samo się ma miejsce teraz w WoWie po prostu. Jest to pompowane to złoto bezmyślnie cały czas w, w ten system, w obieg, bez, bez jakby generowania całej tej skomplikowanej ekonomii i rezultaty są po prostu opłakane, bo wszystko drożeje w zastraszającym tempie. No pomyślcie sobie, że takich, to jest na każdym serwerze. W Europie, w, w tej, w, w Oceanii, no generalnie w każdym, w każdym, każdym, każdej strefie, na każdym serwerze te boty zasuwają w gigantycznych ilościach, generując absurdalny po prostu poziom e, inflacji. Absurdalny. I on zaczął z tym walczyć w taki sposób, że no, zaczęli po prostu zgłaszać te konta. On ma, ma olbrzymi zasięg, jeżeli chodzi o... Tu jeszcze, a tych jeszcze trzeba pozabijać trochę. Ma olbrzymie zasięgi, no ma pół miliona graczy, więc jak zacznie tweetować czy coś i, i zaznaczać Blizzarda, to generalnie te posty błyskawicznie przechodzą do opinii publicznej. I cóż, okazuje się, że Blizzard ma z tym jakoś tam walczyć, ale nie robią tego, nigdy nie walczyli za zbyt skutecznie z botami. Po prostu raz na jakieś kilka miesięcy e, robili bana. Natomiast ten gold jest system wpompowywany z dnia na dzień i ludzie zarabiają na tym ciężkie pieniądze. E, gotówkę realną, bo ten gold przecież można zamienić na tokeny, tokeny można sprzedać. E, I za te tokeny można taniej niż cena rynkowa oczywiście, bo oni ją dewaluują w ten sposób. W końcu mają z tego, koszty mają zerowe prowadzenia całej operacji, pomijając koszty miesięczne konta, ale przy takiej ilości golda, jaką mają, sami sobie te tokeny kupują też dla swoich kont, więc za te konta też nie płacą. Więc jest to generalnie no, system doskonały, tak? Po prostu generowanie z pustego, z niczego, sztucznej ekonomii bo, i pompowanie właśnie inflacji do absurdalnych poziomów. No i y, on zaczął z tym walczyć, bardzo zresztą skutecznie, bo na filmie widać, jak, jak te, te boty zostały, te konta zostały zbanowane w końcu po interwencji, to w ciągu godziny czy dwóch od, od rozpoczęcia streamu, więc wow, imponujące, ale generalnie gdyby ktoś z taką siłą przebicia nie, za, nie zajął się tym i nie, nie, nie wprowadził jakiejś ingerencji, to nikt by się tym nie przejmował, tak? Co jest smutne, bo to znaczy, że nie wiadomo przez ile miesięcy taki proces miał miejsce i no szkoda, że tak powiem, Shadow Step to jest też fajna rzecz. Mam Shadow Step w ogóle. Trzeba się z nim zaprzyjaźnić. Eee, gdzie go sobie najlepiej? Najchętniej bym go wrzucił gdzieś Tu. O. Um, no więc generalnie ten proces trwał miesiącami i podejrzewam, że zaraz będzie trwał od nowa, bo zarobki są z tego tak duże, że się opłaca mieć nawet zbanowanych dwieście kont i rozpocząć wszystko od nowa i zanim się, że tak powiem, cała... Znowu ktoś to zgłosi, cały proceder wyjdzie na jaw, to swoje tak zarobisz, tak? A mówimy tutaj sto dwadzieścia milionów golda tygodniowo w przeliczeniu na tokeny, e, przeliczając coś mniej więcej na tych pięćdziesiąt tam, czy tam czterdzieści parę złotych, idąc, po, idąc kursem e, za sztukę, są gigantyczne pieniądze. Gigantyczne pieniądze, zwłaszcza może jeszcze w naszej ekonomii, może jeszcze tak bardzo nie, tak? Natomiast e, no w jakichś tam Chinach e, w jakichś tam Chinach już jak najbardziej tak, no to są jakiegoś tam chińskiego farmera, który tak naprawdę nie ma, praktycznie ma no nieduże koszty, tak? Pomijając utrzymanie kont. To są relatywnie nieduże pieniądze.
I don't have a target.
Blizzard y, też specjalnie się z tym nie szarpie, z tego prostego powodu, że y, po prostu zarabiają cały czas na sprzedaży kont gry, dodatku, bo to trzeba przecież konto wykupić do najnowszego dodatku, więc trzeba za to zapłacić. Generuje im to sprzedaż. Statystyki aktywnych graczy, którymi mogą się chwalić na zewnątrz, co oczywiście wpływa na P R, na postrzeganie w ogóle e, całej, całej, całej strefy. No generalnie słabo to wygląda. Natomiast to wyjaśnia, skąd są takie absurdalne ceny. Dlaczego ja nie mogę kupić addonu dla... Znaczy addonu. Nie mogę sobie kupić enchantu na, na klatę dla alta za mniej niż pięć tysięcy golda, co jest w ogóle jakimś absurdem totalnym. Nigdy w tej grze tak to nie wyglądało. Tam zawsze okej, ekonomia zawsze była psuta przez boty, ale nie w takim tempie, na taką skalę. I niestety te nowe rozwiązania mm, no, pozwalają na tego typu rzeczy, tak? Czyli właśnie to, co Blizzard stara się cały czas tą grę e, uczłowieczać w pewien sposób, tak? Czyli żeby dla przeciętnego gracza była prostsza i łatwiejsza, ale ma to niestety... Tak, no my tu trolle my tu... Nie, wskoczyłem. E, ale niestety ma to swoją cenę, mianowicie to, że nie musimy czekać na moba do questu, powoduje, że ktoś, kto jest odpowiednio sprytny i inteligentny, tą samą mechanikę, którą Blizzard tworzy po to, by, życie, by ułatwić życie graczom i by ci się nie nudzili w trakcie gry, e, zaprzęgnie do tego, by po prostu mm, po to, by tworzyć boty, tak? Mówiąc wprost, i by te boty mogły zarabiać dla niego absurdalne wręcz, wręcz pieniądze. Tak, to się dzieje, widzę, że gonię kogoś, kto idzie za, z tym samym addonem co ja. No i to jest właśnie cały problem, bo w tym momencie ekonomia jest tak spierniczona, że w zasadzie Ceny idą w górę, więc ludzie wystawiają za więcej swoje przedmioty, ale tak naprawdę na, na Auction House ceny wszystkich przedmiotów idą w górę, ale ludzie nie bardzo, bardzo mają pieniądze, żeby to kupować. Oczywiście rynek sam się zweryfikuje za jakiś czas. Po prostu jeżeli wystawiamy coś za pięć tysięcy i to się nie sprzedaje raz, drugi, trzeci, to w końcu podejrzewam, że stawimy to za cztery i zobaczymy, czy spróbujemy szczęścia znowu i znowu, i znowu, i znowu. Ale generalnie e, no nie ma nie ma na to gwarancji, że, e, że to się nadal uda, tak? Więc e, no psuje to grę, strasznie to psuje grę, niestety. O, co ja mam tu jeszcze zrobić? Jakiś flat curse, creature skill. Dobra, trzeba po prostu tu pobiegać i pozabijać moby. Na przykład tu. O. No i fajnie, że ktoś, kto ma taką siłę przebicia, tak? I to też, szczerze mówiąc, mi to, to znaczy zaimponowało, no tak, zaimponowało mi, że ktoś ma y, w tej społeczności y, i, i generalnie y, stworzył na tyle duży kanał, który jest w stanie wpływać na takiego giganta jak Blizzard, tak? I zwracać ich uwagę na, na pewne elementy, które się dzieją w grze, które są abs- absolutnie złe z punktu widzenia mechaniki rozgrywki i wywierać na nich na tyle duży wpływ, by coś się ruszyło chociaż. Chociaż yy, prawda jest taka, że żeby to naprawdę działało, to tam powinien siedzieć na każdą zmianę, czyli tych osiem godzin pracy, yy, powinien siedzieć G M i po prostu banować każdego bota, który się tam zaloguje, co można bardzo łatwo i szybko zweryfikować. I te konta po prostu usuwać ręcznie. Do taki, do tak, tak długo, aż się wreszcie ktoś, kto się tym zajmuje, zniechęcił po prostu, bo będzie musiał więcej dokładać do interesu, niż z niego będzie wyciągał. Um, nie wiem, czy Blizzard jest do tego zdolny, bo zarabiałem na tej grze absurdalnie duże pieniądze i generalnie ta gra się stała takim systemem cudownej skarbonki, tak? I w zasadzie oni mają w nosie większość rzeczy, które się dzieją, pod warunkiem, że gra na siebie zarabia, co jest no lipą trochę, no szczerze mówiąc. No ale tak jest świat skonstruowany niestety. Przynajmniej w przypadku gier Blizzarda i raczej tu się dużo nie zmieni w tym, w tej materii. A, więc no zobaczymy, tak? Jeszcze. Mo- może coś się kiedyś tam ruszy. Jestem ciekaw, jak to się rozwinie, bo w tym momencie ekonomia jest taka, że w zasadzie nowi gracze, czyli to na przykład ktoś, kto, nie wiem, ogląda mój stream, powie, o kurde, Roken gra fajnie w WoWa, też chcę tak, tak grać, podoba mi się to. Czemu nie spróbować? Ktoś, kto wchodzi w tą ekonomię z zerowym dorobkiem, czyli jest po prostu nowym graczem i nie ma kompletnie nic.
W zasadzie cały auction house może sobie pominąć. Eee, no bo co? Niby jak? Po co? W jaki sposób? No nie stać go tam na nic. Ja mam niby jakieś tam pokłady golda z dawnych czasów, ale one, o ile kiedyś mi pozwalały na takie powroty jak, jak ten teraz, tak? Wrócić do gry i w zasadzie coś tam wydać, coś tam doinwestować, żeby po prostu się rozwinąć, czy pewne rzeczy nabyć, które mi ułatwią, po prostu ułatwią życie. Teraz już mnie na, na nic nie stać tak samo. Mimo że mam tam, nie wiem, kilka tysięcy golda, to w zasadzie za te pieniądze nie jestem w stanie w grze za wiele nic zdziałać. No i no dziwnie, tak? Dobra, to jest raz. To jest dwa.
There is much we can learn here. Be careful. The demon will try to trick you.
Okej. Hmm. Może go trzeba przycisnąć. Okej. Trzeba po prostu było go pocisnąć. Hmm. Więc tak to w tym momencie wygląda. I w zasadzie gra, większość graczy po prostu kupuje gold, albo kupuje tokeny i sprzedaje je za gold. Bo te, to jest pozwala, i to też niestety pompuje znowu inflację i ekonomię w górę.
Rise, old friends.
Gul'dan, no proszę, on był w filmie też.
The time has come for the next step of my plan.
Ciekawe. Śmiesznie wyglądają.
Terenar, infiltrate the Auchenai and take control of Auchindoun. Bleed them dry.
Mhm.
It will be done, Lord Gul'dan.
Lord Gul'dan. Okej.
Cho'Gall, we'll finish your Frostfire business together.
I'm sending you to Nagrand to subjugate the Morrow and Ashugu.
Zresztą widać to po cenach, bo na przykład pompowanie w heirloomy, tak, które można rozwinąć się do tam, do, do, żeby do pięćdziesiątki wystarczyły. Mm, I ceny tego, tego typu działań oscylują w granicach, no trzeba wszystko zrobić, trzeba jakieś wydać dwieście trzydzieści tysięcy golda, co z, mając Bastion generalnie było problemem, ale cała reszta ekonomii związana z ekonomią budowaną przez graczy to jest bajzel.
All I require is its Razu, you stay here. I have other plans.
Jest, inflacja jest absurdalna i ceny idą w, naprawdę jest, mówimy o inflacji rzędu kilkudziesięciu procent w skali miesiąca, tak?
What is that? I. Are you looking?
To jest absurdem.
It's all fun and games.
Ciekawe zjawisko.
Till.
WoW zawsze był pod tym względem ciekaw, ciekawą grą, ponieważ w przeciwieństwie do EVE ta ekonomia yy, tutaj nie ma strat. To znaczy produktu, bardzo jest mało yy, produktów wytwarzanych przez graczy, które są zużywane.
Hmm.
O, w zasadzie enchanty, flaski, żarcie.
She doesn't want me going with you, but I can help by magically projecting these.
Wiele z nich z tych rzeczy można wytwarzać samemu, a przez z biegiem lat yy, doszło nawet do tego, że gracze mają alty, na których robią to sami, więc w ogóle nie muszą wydawać pieniędzy.
You're right you're not going out there.
Ja tak robiłem. Miałem po prostu druida, który miał herbalizm i alchemię i po prostu robiłem sobie flaski z zapasem na, na rajdy, albo je zostawiałem dla siebie na, na, na dwa tygodnie rajdów, albo zostawiałem sobie na kilka dni, ale nadwyżkę sprzedawałem, że tam jakiegoś golda zarobić, ale generalnie mm, no ta ekonomia w zasadzie dla kogoś to musi wejść, pewne rzeczy nabyć, pewne produkty nabyć po prostu, bo są takie rzeczy, które po prostu prościej, łatwiej jest kupić niż wyfarmić, a, a do niektórych niestety trzeba je tylko kupić, ponieważ farma jest praktycznie niemożliwa, robi się problematycznie, więc no zobaczymy, jak to się rozwinie, czy Blizzard wprowadzi jakąś denominację, no coś będą musieli z tym zrobić, jakąś zagrywkę typowo, mechanikę typowo ekonomiczną, która okiełzna ten proces, bo po prostu za, za parę miesięcy no dojdzie do kryzysu <laughs> ekonomicznego w M M O. To będzie ciekawe, warto to obserwować. Słuchajcie, widzę po stoperze, że jest dwadzieścia dziewięć minut nagrania, około, podejrzewam, że jest nawet około trzydziestu. Ja zakończę ten odcinek i cóż, widzimy się w następnym jutro o dziesiątej. Dzięki za uwagę. Cześć!